Pod opieką bielawskiej misji Nowa Nadzieja przez okrągły rok jest blisko osiemset osób potrzebujących zarówno materialnego, jak i duchowego wsparcia. W samej Bielawie z pomocy misji korzysta aż sześciuset mieszkańców. Od czterech lat przed świętami Bożego Narodzenia pomoc ta niesiona jest w sposób szczególny.
W tym roku kolejny raz przyłączyliśmy się do ogólnopolskiej akcji Gwiazdkowa Niespodzianka. Tutaj mam akurat finał, dwieście sześćdziesiąt paczek zostanie wydanych dzieciom, ale wcześniej wydaliśmy już około sto pięćdziesiąt, także w tym roku mam bardzo dużo paczek.
Większość prezentów to dary z całej Polski. Pozostałe udało się pozyskać dzięki hojności lokalnych sponsorów.
dwieście paczek dostaliśmy z tej ogólnopolskiej akcji Gwiazdkowa Niespodzianka. Następne paczki, no, pytamy, chodzimy, prosimy i udało nam się pozyskać pewnych sponsorów, którzy nie chcą ujawniać swoich danych, także takich trochę incognito jest ludzi. No i troszkę, troszkę ludzie też finansowo pomogli, a nasze tutaj wolontariuszki robiły przez kilka ładnych dni i nocy te paczki.
dwudziestego grudnia świąteczne prezenty rozdawano dzieciom w Teatrze Robotniczym. Oprócz materialnych upominków społeczność misji specjalnie na tę okazję przygotowała także spektakl oparty na motywach biblijnych.
Ojeju! Ojejku, stary! Ale, ale to wyhamowałem! Normalnie, jaka jazda! Wyhamowałeś? Ty to nazywasz hamowaniem? Człowieku, gdyby nie ta kupa śniegu, już dawno byśmy go wydawali. Ej, tylko nie człowieku, co? Dobra, sorry, sorry. Poniosło mnie.